Gdzie ty pojedziesz, Krzyśku?
Do Choroszczy albo do
Nigdzie nie pojedziesz.
pomocy.
Co ty?
A, Wojtek, nagrywasz bez przerwy, nie wiadomo co.
Ja nagrywam na ciebie.
A co?
Daj spokój, już zaczynasz?
Ja nie zaczynam tylko...
To powiem, w sądzie ja powiem.
No i dobrze, mów.
Proszę, kurwa, nie zabrać, kurwa, z tego domu. Ja, kurwa, tutaj nie muszę mieszkać.
Mów.
Już.
Mów. Ja jestem mlecznym człowiekiem. Mleko lubię, mleko lubię, lubię mleko.
A dobra już.
A siodełko nowe?
To jest nowe siodełko, tak? Od widza, które jutro będzie na nowym rowerze.
Montowane. Tak. O, tu się wsadza
To co się wsadza? A to...
mleko i tak się macha się.
<laughs> Patrz, patrz, widzisz? Widzisz?
I tak się macha.
To jest dopiero
Zboczeniec.
O, o.
zboczeniec, no.
I to tak siodełko wygląda. Ciup.
A mięciutkie?
O, a te lepsze jest. Pokaż mi, pokaż jak to ono wygląda.
A. Daj mi palce wyjąć, jak weszło, to nie wchodzi.
O, ale ono miękkie, całe te wszystko, bo tam to twarde.
Pokaż miękkie. O kurde, no.
Możesz.
I pokaż tu od spodu 13 albo 12.
Mhm. Trzynastka. Trzynastka.
13, no.
Ja widzę po nakrętkach.
No to dobra, to jutro zmienimy, niech on dzisiaj wyschnie.
No, bardzo dziękuję za tego widzę, za to siodełko.
Siodełko z pianką memory. Memory.
Piankowe.
Z Warszawy.
Na szlachetne dubsko.
Tak.
Z pianką. Zaraz powiem, że ja coś piję z pianką. <laughs>
No tak, już tutaj kieliszki szampanówki stoją.
Co?
To od widza te szampanówki, tak?
Tak.
I tamto na płyty i talerze dostałeś, tak?
Tak. I siodełko dostałem.
Ale to siodełko od kogo innego.
Nie, tego samego.
Nie, kieliszki nie. Przecież otwieraliśmy wtedy paczkę.
Tak.
I co powiesz, Krzysztofie, jeszcze ciekawego?
A nic takiego. Na głosie siedzi i koniec.
Jak minęły święta wczorajsze?
Ach, lepiej nie mówić tych świąt, lepiej żeby nie było.
A byłeś na procesji?
Co?
Na procesję miałeś iść.
Nie, byliśmy tutaj. Chodor przyjechał samochodem, cały ten samochód się zatrzymał, była policja, leweta.
Daj mi to!
Leweta.
Gdzie mi tu za portfel? To kurwa paczek, widzisz?
Właśnie. Leweta zabrała.
<laughs>
A co, zepsuł się?
Tak. Olej ciekł czy co? Nie wiem, co tam.
Odejdź ode mnie.
No. <laughs> Złodzieju.
No to zobacz, kurwa. Każe mi siadać, żeby portfel zapierdolić. No. Nie ma, nie ma tutaj.
Siadaj.
Tam dokumenty.
Siadaj.
Byłeś na procesji czy nie?
A to już mój interes.
No mówiłeś, że będziesz, dlatego się pytam.
Pyta to z kopyta.
A to tędy szła procesja, czy nie?
Nie.
Nie.
Nie?
Tam poszło.
Wrocławską, tak?
No.
A było słychać?
Co?
Było słychać?
Było.
No było.
Wychodziliśmy tylko całe te, tylko po prostu byliśmy,
Tak?
Nie mogłem iść, bo
popatrzyliśmy całe te obok, bo tutaj
myślę, co w poniedziałku będzie.
A co będzie? Będzie bardzo dobrze. Wszystko.
Tak. Pojadę i wszystko.
Gdzie ty pojedziesz, Krzyśku?
Do Choroszczy albo do
nigdzie nie pojedzie.
pomocy.
Co ty?
A, Wojtek. Nagrywasz bez przerwy, nie wiadomo co.
Ja nagrywam na ciebie.
A co?
Daj spokój, już zaczynasz?
Ja nie zaczynam tylko.
To powiem, w sądzie ja powiem.
No i dobrze, mów.
Proszę kurwa nie zabrać kurwa z tego domu. Ja kurwa tutaj nie muszę mieszkać.
Mów.
Już.
Mów. Sobie, co chcesz.
Takie głupoty non stop kurwa wysłuchuj.
Ja zawsze głupoty gadam.
To ja nie chcę nagrywać. Do widzenia.
Do widzenia.
Siedź, Wojtek.
Nie. Nie będzie kurwa na mnie kurwa non stop takie kurwa głupoty gadał.
Ja bez przerwy głupoty.
Ziemniaki kurwa odcedziłem kurwa, będę głodny siedział.
To jest jedz.
Nie.
Ja śledzi przyniosłem.
Nie będę nic jadł.
Ja chcę sobie. Niemalutkie dziecko możesz nałożyć.
Co on taki?
Ja prawdę mówię mu w oczy. Jak dzisiaj wąchał? Całą noc nie dał spać. Nie możesz powiedzieć jemu, tylko milczysz.
No to wyrabia, wyrabia, tak?
Nie, nie wyrabiam. Ja wyrabiam. Ja wyrabiam.
Ty patrzę, tak patrzę na tego Lublina, twego, nie? Że go w ogóle rdza nie bierze. To w ocynku?
Co?
W ocynku blacha?
Bocynku.
W ocynku, tak?
Tak.
No kurwa, on stoi, stoi, stoi tyle czasu, a rdzy zero.
No i pali.
No to palić, to ja wiem, że pali, ale teraz na pewno by nie odpalił. Bo tak.
Co?
I kiedy ostatnio odpalałeś?
Niedawno odpalałem.
A, to cholerze.
To jest diesel, łatwopalny. Tylko świeca się podgrzewa, a teraz jeszcze gorąco, to miga.
A akumulator też siedzi w nim, tak? Czy wyciągnięty?
Siedzi.
Siedzi, tak?
A zaraz można zobaczyć. Klap otworzyć i zobaczyć.
No to pokaż.
Bo kluczy trzeba iść.
A, kurde.
Żeby powiedział, to ja bym klucze wziąłby. W spokoju.
A ja tam wiedziałem, to teraz zerknąłem właśnie, że...
Co?
Ja nie wiedziałem, że tylko tak teraz zerknąłem właśnie, wiesz, że patrzę, że go rdza w ogóle nie bierze, nie?
No.
I taki zdziwiony jestem.
A jakie jutro plany?
Co?
Plany jakie na jutro?
A nie wiem jakie plany. Może trzeba będzie grabki wziąć od ulicy zgrabić. Tu pograbić trochę trzeba będzie. Te ubranie pozabieram, to pokoszę. Trochę.
No, tą pokrzywę.
No.
Kurde, urosło prawie równo z... Zobacz jaka ty. Z tym drzewem równo.
No. Nie, nie nagrywaj, bo...
Ale to ja tylko kawałek pokazałem, że równo z drzewem.
Nie nagrywaj.
Ale to może, wiesz co Krzysiek zrobić? Żebyś ty mi skosił. Ja chcę, żeby wysuszyć.
I co?
No bo to się suszy, potem się pije to.
Pokrzywę?
No.
To nożyczkami można ściąć.
A ja będzie piekło.
Co?
Piekło będzie. A ty weźmiesz w rękę pokrzywę.
A czemu nie?
To weź. Nie wierzę.
A jak wezmę, to dasz tubę?
Nie no.
A, za darmo się nie robi.
A ja nie chcę, żebyś robił, tylko udowodnił.
Ja wtedy udowodnię.
Ja nie mam pieniędzy.
Bo ja sierpem ciąłem.
No to się... I co, ręką brałeś i ciąłeś?
Tak. Nie, jeszcze wyższą.
To ona nie jest też taka duża. Taka w sam raz na...
A ja o taką ciąłem. Dla prosiaków. Tylko nie tu.
No to prosiakom to ja wiem, że się daje. Ale wiem, że się...
I wiesz, jakie zdrowe?
Wiem, że na coś też się pije tą pokrzywę. Taką suszoną taką, no.
Pewnie, herbata. Listki umyć.
No to zerwij mi jedną. Ja położę, jutro wezmę, może wyschnie do jutra.
To weź ty podejdź zerwij.
A ja pierdolę, to będzie piekło. Ja nie tego nie zrobię. Ty mówi.
A czemu?
No nie, bo będzie piekło, no to ty zerwij.
Kurwa.
No zobaczymy, czy zerwiesz.
Brzydkie dziecko.
Ale to nie liście, tylko cały ten.
Masz. Ale co?
No całą tą łodygę. A idź w cholerę. To połóż mi tutaj gdzieś tam na tą blachę, żeby to wyschło. To ja bym więcej tego chciał, to może na razie nie ścinaj jej.
I co? Udowodniłem?
No kurna, no. Zaskoczyłeś mnie.
Udowodniłem?
I co, piecze ręka?
Nie.
W ogóle?
W ogóle. W ogóle nie.
Ja to kiedyś, jak pamiętam, chodziłem.
Starego rolnika, kurwa, pokrzywę nie piecze nawet. Ty wiesz, że kiedyś pokrzywę rwali i bili? Bili się po plecach?
Ja wiem.
I jak ludzie zdrowe byli?
Tak, to dla zdrowotności.
I leku nie potrzebowali?
Zgadza się, masz rację. To ja wiem o tym też.
To był najlepszy lek. Narwie takiego garść pokrzywy. Ja sam się biłem. Tam. I tatuś, i mamusia, i babcia, i dziadek.
Ale po plecach.
A gdzie? I wszędzie po nogach.
A po jajkach nie.
I po jajcach.
A gdzie? To ja... Spuchłyby.
Chuj spuchnie u ciebie prędzej, jak to spuchnie. Tak. Tylko umyć trzeba.
No.
I wtedy napierdalasz po plecach. Tak napierdalasz, aż tylko, wiesz,
Ale i wypary jakieś tam się robi, też się gotuje pokrzywę. Ponoć.
zupę się gotuje.
Zupa.
Z pokrzywowa.
A jadłeś?
Kurwa, teraz ci mogliście nazrywać i zjeść.
Nie, no weź.
A jak zjem, to co?
Przestań.
Dasz 100 złotych?
Nie dam żadnych pieniędzy, nic za pieniądze tutaj nie będziesz robił.
I za darmo się nie robi.
Ale ja do niczego cię nie zmuszam.
Aha.
Nie namawiam.
Udowodniłem tobie, że...
No udowodniłeś, no.
No i co? I zobacz.
Podam ci rękę. O, a nie, nie podam ci, bo to będzie piekła mi ręka. Bo to przechodzi, wiem, że przechodzi.
Nie.
Tak, ja wiem.
Nie.
Tak. Odejdź. <laughs> Odejdź.
To ja tą rękę daj.
Nie. Ja ty kurde to...
To ja rwałem.
Ale to też trzymałeś, ja nie chcę. Nie bądź taki chytry.
Ale bojący Jacuś.
Bo to pokrzywa to jest piecząca.
Oset jeszcze gorzej.
O, co ty wiem też, że jeszcze gorzej, no.
Ja ci oset wyrwę nawet. Gołą ręką.
A ty tam na wiosce to wszystko robiłeś.
Kurwa szło się no, gdzie pokrzywa. Bez rękawicy. Sierpem. Do kosza, a później na kolbę sieczkarnia i się podobało. Jeden kręcił, a albo ja podał, albo Boguś podał, a ja kręciłem. I na prosiaczków.
Ja wiem, świniom się dawało, no.
Szufelka stała w stodole, albo garściami brało się do wiadra siekaczem takim udeptywało się.
Ciopakiem.
To siekacz się nazywał.
Albo ciopak.
Nie, u nas siekacz.
No to u was, a u nas ciopak.
A u nas siekacz. I wiesz, ja jeszcze tu gdzieś mam jego. Wiesz, i tak o, wiesz, wszystko tam razem z pomijami, z utrąbiami, ze wszystkim razem. Wodą.
No i ziemniaki.
Co?
I ziemniaki.
No i ziemniaki.
I osypką posypać.
I osypka, i pokrzywa.
No i pokrzywa, tak.
O, świnie zdrowe byli.
To nie dzisiejsze, co?
Lekarz pod ochroną byli u nas, hodowlane.
U was tam?
Tak. Przyjeżdżał weterynarz, badał. U nas każda świnka miała paszport. Karta zwierzyny to się nazywa. Paszport inaczej.
No ja wiem. To i teraz tak jest.
Co?
Teraz też tak jest.
I w uchu kolczyk, pyk.
U świni?
Tak. U krów, u koni.
A u kury na przykład?
Też?
U kur?
Tak. Tak jak w skórę się, dzip.
Jeep, tak?
Dzip taki.
Aha.
I przykładasz taką maszynkę i każda kura imię miała. Ta pstrokata, ta łaciata, ta czerwona, ta jakaś inna. Gęsi mieli nawet, kaczki.
A kurna.
Tak?
Te jeepy, tak?
Kaczki, kolczyki malutkie.
Aha.
Bo
Ale gdzie? Też ucha nie ma.
Jakże nie ma ucho.
Kaczka?
Tak.
A kurde, muszę się kiedyś przyjrzeć.
Kaczka, gęś. Kura tylko ucha nie ma. To jeep. Pod skórkę. Zaszczyczek. I?
No widzisz, ja takich rzeczy nie widziałem.
O kurwa. A krowy to do ucha kolczyki.
No to krowy to wiem, no.
I konia.
A świnie drutowaliście? Ryje?
Co?
Ryje świniom drutowaliście? Żeby nie ryły?
U nas posadzki byli powylewane.
A, to chyba, że tak.
U nas beton i koryta kamionkowe. A u tego chuja Bogdana, wiesz jaka koryta? Wannowe. Ktoś wyrzuci wannę, kurwa, co kąpi się w domu, remont robi, to on jeździ, zbiera jej to koryto. Dla krów, dla koni.
I konie też się te robiło kolczyki? Koniom?
Tak. W ucho.
Czyli każde zwierzę, tak?
Każde zwierzę. I psa.
I psa w ucho?
Tak.
Kolczyk?
Kolczyk. A co myślisz?
O ja
Nieduży taki kolczyk. Obroże. Pomiędzy nogami. Bierze się psa. Tu o. Trzyma się za obrożę.
No a Azor miał taki kolczyk?
Miał.
Miał, tak?
Tutaj?
No. Nie Azor, Nero.
Jeszcze mały.
Nero.
Nero miał.
Nero, tak?
Miał.
Miał kolczyk.
Miał.
No widzisz.
I paszport miał.
Znaczy ja Nero to nigdy nie widziałem, to nie wiem.
I paszport miał.
Paszport też miał, tak?
A jak? On pisane wszystko było. Czy właściciel, na jakiej posesji i tak dalej. Paszport.
No a na przykład...
I temperaturę nawet mierzony był.
No to dobra, no a na przykład...
W dupę termometr. Pach!
No bo to jaki? To już nie pod pachę.
Ogon do góry. Tu się trzyma. Właściciel, lekarz, ogon do góry.
Ty, no ale na przykład samiec psa, no to jak on miał wpisane? Ogier? No bo jak suczka, no to suka.
Ale kto?
No psa.
Jak ogier to koń.
No ale... Patrz. Pies, nie? Ogólnie pies.
No.
Kobieta, psa to...
Słucha.
A pies? To jak?
Czekaj.
Ogier?
Nie, inaczej na psa mówił cię. Kurwa, głowy już mnie już. Ale wiedziałem jak.
No właśnie, mnie to zawsze zastanawiałem się zawsze.
No.
Ale nie ogier.
Jak? Nie, ogier to na konia.
Buchaj też nie.
Buchaj to do krowy.
Byk.
Byk, buchaj.
No właśnie, ciekawe jak pies.
Obojętnie ci mówię, czy byk, czy buchaj. Pokaż buchaja. Jakiego ma. O kurwa, jak takiego.
I rozporek rozpina i pokazuje, tak?
Jak dla krowy jebie. Aż krowa klęczy. Ale zapomniał dobrze. Buchaj. No, pierwsza klasa.
Jak sprzedawałem, kurwa, też płakałem po nim.
No to pewnie, no.
Jak po dziecku.
Człowiek się przywiązuje do zwierzyny.
Ale mnie, do mnie był posłuszny buchaj.
Tak?
No.
A innych co? Ganiał?
Do brata ganiał. Brata, mamę ganiał.
A wziął kogoś na rogi?
Brata mamy nie wziął.
Tak?
Bogusia. No, a mnie nie.
Ciebie nie?
Ja podchodził. Buchaj, chodź. Bo Buchaj się nazywał.
A trzeba było wkastrować go. To spokojniejszy by był.
A jest przecież nie kastrowany, dlatego że do zapładniania krów.
Aha.
To był licytowany buchaj.
To bez jajek nie ma szans.
A nie ma szans. On musi mieć jajca.
No to chociaż z jedno trzeba było wyciąć. Może jedno chociaż.
Co? A nie można.
Albo dwa, albo w ogóle.
Albo dwa, albo w ogóle.
Aha.
To już wtedy nie buchaj. Już wtedy wiesz, nie nadaje się.
No to jak z jednym jajkiem, to pół buchaj.
Tylko, nie, on tylko na mięso się nadaje. Hoduje się na mięso.
A to ja wołowiny nie lubię. Ty lubisz wołowinę?
Co?
Wołowinę lubisz?
A smaczna, słodka.
A ja nie lubię jakoś.
Aha, kurczę. A z wołowiny futer się szyją ze skóry.
No to ja wiem, no, że szyją. Wszystko.
Wyprawia się i szyje się.
Spodnie, na wszystko można uszyć. Skórzane, no.
Wszystko.
No i dobra, takie opowieści.
Od A do Z.
Dużo się dowiedziałem od ciebie.
Brata to mało buchaj nie wziął, a mnie to nie. Bo ja podejdę, pogłaszczę jego, dam buraka pastewnego. O kurwa, jak wpierdalą. Ja nie zdążył dawać jemu. Kurwa, takiego buraka jak najgrubszego złapię, kurwa, trzymam, kurwa, dwa razy ciapnie i po buraku.
A ile on ważył?
O kurwa, sporo ważył. 2 tony czy ile, kurwa, tak.
O kurna, to duży.
A co ty myślisz?
Jak bizon.
A jak to myślisz? To taki ekstra buchaj to się nazywa, do zapładniania krów. To nie tylko naszych zapładnią,
No to a wysokości ile on miał? Tak jak ja stanę, wyższy od...
wyższy od ciebie.
No to kurna, z 1,80 m miał? O kurna, ale w głowie czy tu w kłębie?
I tu miał, i tu, kurwa.
Po Czarnobylu jakimś.
Ale nie, wiesz, jeszcze wtedy tak.
Taka rasa, tak?
Matka była wysoka, wiesz, i on normalnie się urodził jako cielaczek. Ja go hodowałem od maleńkiego.
Dobrze karmiony, to i wyrósł.
No, i wiesz, a dostało ode mnie życia osypki, nieosypki, buraków pastewnych, niepastewnych, wszystkich siana, Siana, później koniuczyny, kurwa, pasem jego najlepszej koniuczynie. To tu o, kurwa był, buchajisko.
No to
A jak na krowy przyprowadzali do zapłodnienia, to całe Wielkowo, Łozdaj, cały Pręgowo, Wólka, każdy kurwa wiedział, że najlepszy buchaj u kogo? U Kononowicza.
ty jak tak karmiłeś zwierzęta, tak, takie duże rosły, to Wojtka trochę podkarm, bo on taki chudy.
<clears throat>
Zaraz ziemniaków zje, śledzi.
No grzybane garnek.
No.
Niech wpierdala.
<laughs> Ale jak tak brzydko mówisz? Niech je.
I wiesz, nie, do Buchaja mówi się wpierdalaj.
O Jezu.
<laughs> Do Buchaja mówił się wpierdalaj.
Słońce mi tu na mnie świeci.
Ja mówię wpierdalaj Buchaj. To tylko tak głową pomaga. No, Buchaj.
No ale do Wojtka tak nie powiesz.
Buchaj, bo ci pomagam.
No ale do Wojtka tak nie mów.
A jaki ogon miał, kurwa, takiego. Jak pierdolą ogonem, to pierdolą. Mnie pół gęby pierdolą, to wiesz, ja mało nie padł.
Jeszcze pewnie obesranym.
Co?
Jeszcze obesranym.
Nie, czysty miał.
Czysty miał?
Ja zawsze myłem ją.
Aha.
Dupę mał, zawsze obecę ja wezmę, szczotkę miałem taką specjalną, wiesz, do mycia. Szczoteczki tak. Proszku nasypię, kurwa, mówię, dawaj dupsko swoje, buchaju. Za ogon. Dupsko dawaj. Zaraz, kurwa. Co tu będziesz mnie srać, kurwa? <laughs> A dupsko nie myję swojego. Ja mam myć? Chleb szczotką po dupie jemu, <laughs> z wodą. A później jeszcze jak luchnę po dupie, wiesz, wodą zimną.
No. Wiadrem.
Wiadrem, o kurwa, spierdalał.
To dlatego cię się bał.
O kurwa.
Dobra, to tyle, Krzyśku.
Ja bałem się, kurwa, że tam do środka, żeby kurwa nie nalać już wody.
Gdzie?
Do dupy.
Przez dziurę tam do brzucha?
A co ty myślisz? Bo tak jak pierdolny z wiadrem, dwunastkę?
Nie. Dobra, to tyle.